Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja mam na imię Magda i jestem osobistą stylistką, a to jest kanał, na którym dowiesz się, jak mieć świetny styl i wyglądać modnie, ale robiąc tylko i wyłącznie rozsądne i przemyślane zakupy. I dzisiaj przychodzę do Was z filmem o kozakach. Mamy już połowę grudnia. Zima już jest pełną parą, temperatury coraz chłodniejsze, więc wiele z nas właśnie szuka odpowiedniego obuwia na tę porę. Ja sama kozaków w swojej szafie nie mam i chętnie właśnie za nimi się tutaj wspólnie z Wami rozejrzę. I w dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam trzy modele kozaków, które zamówiłam, akurat ze sklepu CCC, natomiast nie jest to żadna reklama, tylko po prostu w tym sklepie najwygodniej mi było wrzucić trzy różne pary do koszyka po prostu w jednym zamówieniu i nie musieć zamawiać ich z trzech różnych sklepów. Więc omówimy sobie trzy zupełnie różne od siebie modele kozaków. Powiem, czym się one charakteryzują i dla kogo który model będzie najlepszy, do jakiego stylu, do jakich stylizacji. I też z takiego praktycznego punktu widzenia powiem Wam, na co zwracać uwagę właśnie przy wyborze danego fasonu. Ale zanim to, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, będzie mi bardzo miło. I zapraszam Was również do opisu pod filmem, gdzie znajduje się link do platformy Buycoffee, za pomocą której możecie mój kanał wesprzeć. Bardzo dziękuję osobom, które dotychczas dokonały właśnie wpłaty na tę platformę. Dzięki Waszemu wsparciu mój kanał może się dalej rozwijać, za co jestem też oczywiście bardzo wdzięczna, bo jest to moja ogromna pasja i bardzo się cieszę, że coraz więcej tutaj Was na moim kanale właśnie jest. Ale bez zbędnego gadania przechodzimy już prosto do tematyki dzisiejszego filmu. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja na razie jestem w botkach, sama tych kozaków jeszcze nie mierzyłam, bo nie chcę tutaj w żaden sposób się sugerować, tylko po prostu na żywo z Wami te kozaki, które zamówiłam tutaj, przymierzę. I tak jak wspomniałam, złożyłam zamówienie w sklepie CCC, natomiast nie wybierałam marek typu Jennifery albo Dizzy, czegoś takiego. Starałam się wybierać modele jakościowe, bo właśnie tutaj na tym kanale chcę Wam gdzieś tam to przekazywać, że mimo wszystko warto jest trochę sobie może odłożyć, zapłacić za takie buty więcej i wybrać coś lepszej jakości niż te, wiecie, najtańsze po 100 kilka złotych, bo to naprawdę jest bardzo niska cena, jak za kozaki, dlatego że jeżeli po prostu zapłacimy więcej, to będziemy mieli je po prostu na dłużej. Myślę, że zdecydowanie lepiej jest i dla naszej szafy, i dla naszego portfela, i dla środowiska kupić jedną parę i mieć ją kilka lat, niż co sezon wymieniać na nowe, bo poprzednie po prostu były kiepskiej jakości. Natomiast to tak Słowem wstępu. Oczywiście zdarzają się wyjątki, natomiast na ten temat nie będę się rozwodzić. Ja tych kozaków nie mierzyłam. Zaraz właśnie zrobię to tutaj na żywo z Wami. Doczepiłam sobie też takiego śmiesznego kucyka. Może on ze mną tutaj dzisiaj zostanie, a może go zaraz odczepię. <laughs> Zobaczymy. To jest totalnie nieważne, tylko tak, słuchajcie, dla urozmaicenia. I mam na sobie teraz taką prostą stylizację. Jedną z moich ulubionych, czyli skórzaną spódnicę, golf i na to oversize'ową marynarkę. I właśnie za jej pomocą między innymi pokażę Wam, jak dany model kozaków może tą stylizację zupełnie odmienić i nadać jej innego charakteru. Wszystkie kozaki, które zamówiłam, akurat są czarne, ale myślę, że większość z nas mimo wszystko takiego wyboru właśnie gdzieś tam dokona. Tym bardziej, jeżeli jest to pierwsza para kozaków w naszej szafie, bo jest to coś najbardziej uniwersalnego i coś, co przyda nam się do największej ilości stylizacji. Ok, mam już na sobie pierwszy model i są to klasyczne, proste, czarne oficerki. Ja tutaj akurat zdecydowałam się na model z Gino Rossi. Były też tam w obrębie CCC oficerki z innych marek, natomiast te gdzieś tam przykuły moją uwagę i właśnie te postanowiłam zamówić. Wszystkie modele, linki będziecie mieli w opisie, także jeżeli sobie chcecie te buty, które właśnie tutaj mierzę, obejrzeć na stronie, to właśnie tam na dół Was zapraszam. I są to buty zupełnie, zupełnie klasyczne, nie mają absolutnie żadnych udziwnień. Ja z nich mam swój standardowy rozmiar, czyli 39 i na skarpetę są jak najbardziej dobre. Kiedy przymierzyłam je tak w pierwszej chwili bezpośrednio na rajstopy, to czułam trochę luzu, natomiast myślę, że w praktyce, kiedy bym miała je nosić na zewnątrz, na pewno zakładałabym skarpetkę.
Z tego, co czuję, to one nie mają żadnego ocieplenia. Są po prostu z gołej skóry wykonane, także jest to pewnego rodzaju zaleta, myślę, dlatego że wtedy, kiedy wejdziemy w nich do pomieszczenia, to po prostu nie będziemy musieli sobie tych butów, wiecie, całych przebierać na jakieś lżejsze, tylko spokojnie będziemy mogli sobie nadal zostać w tych i się po prostu nie zgrzejemy. Wspominałam Wam już kiedyś, że ja takie właśnie rozwiązania lubię, dlatego że do takich gołoskórzanych butów ja sobie lubię dokładać jakąś taką grubszą, filcową albo nawet futrzaną wkładkę i ona jakby tą sprawę docieplenia mi załatwia. Ja mam, jeszcze powiem Wam, szczupłą stopę. Gdzieś tutaj na filmie też zobaczycie wymiary mojej łydki, żebyście widzieli, jak to właśnie u mnie wygląda. Ja mam nogi dosyć szczupłe albo nawet chude, także większość kozaków właśnie w ten sposób gdzieś tam mi odstaje. Natomiast powiem Wam, że mi ten efekt osobiście chyba nie przeszkadza, chociaż wiadomo, że tutaj też zależy jakby od preferencji, czy wolimy kozaki bardziej dopasowane, czy bardziej luźne. Natomiast zobaczcie tutaj bokiem, że w tych mam naprawdę sporo tutaj tego luzu. Natomiast one są na rajstopy, przymierzę je również na spodnie, żebyśmy tutaj wszyscy zobaczyli, jak to się będzie prezentować. Podbicia też wysokiego nie mam, także nie mam absolutnie żadnego problemu gdzieś tam z zakładaniem kozaków, botków. Wręcz często mam taki problem, że gdzieś tam to wszystko tutaj jest za luźne, szczególnie objawia się to latem w sandałach. Z sandałami mam dosyć duży problem, żeby kupić, bo wszystkie są na mnie za szerokie. Natomiast tutaj w tym podbiciu to wszystko jest tutaj bardzo ładnie dopasowane, leżą naprawdę dobrze. Myślę, że byłyby naprawdę wygodne. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o podeszwę, jaką te buty posiadają, to ona nie ma żadnego bieżnika, tylko jest taka właśnie jakby gładka, co dla mnie jest, uważam, dużym minusem, bo te buty kosztują 479 zł w regularnej cenie i myślę, że jednak kiedy płacimy prawie 500 zł za kozaki, to jednak ten bieżnik powinien być, bo to są buty na zimę, więc miło by było, jeżeli one by nas przed tym ślizganiem zabezpieczały. Generalnie powiem Wam, że mi się podobają. Skóra tutaj jest naprawdę, widać, że jest bardzo wysokiej jakości. Detale, tak jak już wspomniałam, są takie dosyć klasyczne. Natomiast właśnie jeżeli chodzi o tą łydkę, to już tutaj zależy od preferencji albo po prostu od wymiarów Waszej łydki, jak to tutaj wolicie. I one też w kostce jakoś super nie przylegają. One całe są tutaj takie raczej luźniejsze, także powiedziałabym, że jest to taka opcja trochę bardziej w trendach, dlatego że ostatnio gdzieś tam w tych takich, wiecie, najmodniejszych fasonach nie pojawia się, wiecie, taka typowo obcisła cholewka, tylko właśnie jest ona trochę luźniejsza. Ja akurat te modele zamawiałam przy okazji Black Friday, więc zapłaciłam za nie trochę mniej i w momencie, gdy to nagrywam, widziałam też, że przyszła mi na maila właśnie jakaś obniżka, natomiast nie wiem, jak to będzie w chwili publikacji filmu, więc tak jak mówię, zaglądajcie do opisu, klikajcie w linki, które Wam tam zostawię, to tam zobaczycie, jak to wszystko się prezentuje. Myślę, że już dostatecznie szczegółowo omówiłam model tych kozaków, natomiast przejdźmy teraz jakby do charakterystyki tego fasonu. Takie oficerki to są buty, które nie są jakieś super eleganckie. Jeżeli Wam zależy, wiecie, na takim stylu bardzo kobiecym, klasycznym, podkreślającym na przykład jakąś tam elegancję czy coś, to myślę, że nie będą to buty dla Was. Są to raczej buty casualowe, takie, wiecie, na co dzień, do śmigania, do spodni, czy tam, wiecie, do płaszcza i tak dalej, albo właśnie dla osób, które gdzieś tam lubią trendy, no bo ta cholewka tutaj jakby taki charakter tym butom nadaje, że są one takie bardziej wyraziste, bardziej gdzieś tam podkreślające taki, można powiedzieć, nawet trochę męski, miejski charakter, nie są jakieś super eleganckie i zobaczcie, że moja stylizacja od razu z tymi butami wygląda na taką bardziej, wiecie, codzienną, casualową, gdzieś tam spokojnie po mieście w nich mogłabym sobie śmigać. Jeżeli chodzi o fason, to też nie są to buty, które jakoś super nas wysmuklają i wydłużają, dlatego że właśnie są obszerne, są też na płaskiej podeszwie, wyglądają dosyć, tak można powiedzieć, ciężko. Ja akurat jestem zwolenniczką ciężkich butów, lubię taki charakter, Natomiast jeżeli zależy Wam gdzieś tam na wysmukleniu, na wydłużeniu sylwetki, to myślę, że nie będą to buty dla Was. Co innego już, jeżeli byłyby to oficerki z cholewką jakąś taką obcisłą, dopasowaną, to wtedy wyglądałoby to inaczej. A tutaj są to takie buty raczej o ciężkim charakterze. Generalnie, jeżeli chodzi o taką jakąś skalę, to myślę, że daję im tak 7 na 10. Głównie ten minus jest właśnie ze względu na to, że nie mają tego bieżnika. Kolejna para, na jaką się w tym zamówieniu zdecydowałam, to są takie zamszowe jakby muszkieterki. Natomiast przy moim wzroście, przypomnę, 174, nie są to muszkieterki, bo one sięgają mi jakby dosłownie do kolan, także jakby dla niższych osób jak najbardziej. Natomiast myślę, że w moim przypadku nie jest to jakieś super korzystne, bo po prostu ta długość jest jakby taka ni w 5, ni w 9, także jeżeli jesteście wysokie, a zależy Wam właśnie, żeby te kozaki były za kolano, to ten model nie jest dla Was. To tak na początek Wam powiem. No i są to, słuchajcie, właśnie takie jakby muszkieterki z leciutkim, niewysokim takim obcasem. Nie wiem, ile on ma dokładnie centymetrów, ale myślę, że około 5, także raczej to będzie wygodna opcja na co dzień. I moje pierwsze wrażenie jest takie, właśnie Wam powiedziałam, że są na mnie tutaj za krótkie i też są trochę za szerokie, no bo jednak to jest model, który powinien do łydki przylegać mimo wszystko. W założeniu one są obcisłe, dlatego że ten materiał tutaj z tyłu jest elastyczny, co właśnie ma pozwalać na to, żeby te kozaki się ładnie dopasowały, a właśnie przy moim obwodzie łydki są na mnie za szerokie. Także jeżeli macie trochę szerszą łydkę ode mnie, tutaj mam myślę, że jakieś około 5, nawet 7 cm luzu, to one będą na Was dobre. Generalnie tutaj w kostce wszędzie ładnie przylegają. I to są buty marki Lasoski. Kosztowały w cenie regularnej 359 zł, ale znowu, tak jak mówię, sprawdzajcie zniżki, bo w CCC one są regularnie i one są właśnie wykonane również z naturalnej skóry, zamszowej tym razem. I tutaj one z przodu są troszkę wyższe niż z tyłu i właśnie ta tylna część jest jakby wykonana już z takiego sztucznego, elastycznego materiału, a tutaj z przodu właśnie jest ta jakby część skórzana. Czubki są okrągłe, są to buty właśnie takie bardzo, bym powiedziała, klasyczne i one już mają zdecydowanie bardziej elegancki wydźwięk w stylizacji niż te poprzednie oficerki z tą szeroką cholewką, z tą ciężką podeszwą. I tutaj, jeżeli chodzi o tą podeszwę, to jakby ta przednia część jest wykonana z takiej jakby gumy i tu delikatny bieżnik jest, bardzo delikatny. Też byłabym bardzo zadowolona, jeżeli on by był bardziej taki, wiecie, głębszy, intensywniejszy. Wtedy czułabym się bardziej bezpiecznie chodząc w nich. Natomiast jeżeli chodzi o obcas, to on już jest mega śliski. Jest wykonany ten flek jest po prostu taki jakby plastikowy. Uważam, że jakby gumowy flek właśnie z bieżnikiem, taki zapobiegający ślizganiu się, byłby tutaj zdecydowanie lepszą opcją.
I dla kogo są takie buty? W moim odczuciu taki model za kolano jest najlepszy dla osób, które chodzą na przykład w sukienkach i w spódnicach, szczególnie długości midi, i zależy im właśnie na tym, żeby gdzieś tam w tych butach było ciepło, żeby one chowały się pod tą sukienkę, gdzieś tam właśnie jak nosimy rajstopy, żeby nas tutaj wszędzie po nogach ogrzewały. Moim zdaniem właśnie to bardzo dobrze wygląda, kiedy takie kozaki chowają nam się gdzieś tam pod spódnicą, pod sukienką. Jest to naprawdę bardzo fajny efekt. I myślę też, że jest to bardzo właśnie praktyczne, bo te nogi pod tą sukienką nie są gdzieś tam gołe, tylko mamy je zakryte tymi kozakami, dzięki czemu jest nam cieplej. Wiem, że taki model ma ryłko. Ja go akurat osobiście nie widziałam, natomiast mam feedback od Was, że Wy właśnie na ten model się gdzieś tam decydowałyście, także napiszcie mi koniecznie, jak tamten wypada właśnie w porównaniu do tych, jeżeli chodzi też właśnie o tą podeszwę, czy tamte mają bieżnik, bo właśnie z doświadczenia już wiem kilkuletniego, jak właśnie chodzę z klientkami na zakupy, że ryłko ma właśnie bardzo fajny bieżnik w tych kozakach. I tutaj jeszcze taka mała uwaga, że w tych pierwszych kozakach, znaczy wiadomo, był to model płaski, to jest model na delikatnym obcasie, natomiast mówię o moich odczuciach na bieżąco. Tamta jakby wkładka w środku była bardzo mięciutka, stopa czuła się jak na poduszce, było to naprawdę bardzo wygodne. Natomiast w tych, tutaj to moje śródstopie, powiem Wam, że jest mi tutaj dosyć twardo. Mimo że ten obcas jest niski, to ta twarda podeszwa, myślę, że przy dłuższym chodzeniu musiałabym sobie zaaplikować do nich jakąś żelową wkładkę, bo myślę, że właśnie to śródstopie by mnie tutaj po dłuższym chodzeniu trochę bolało. A trzecia para kozaków, na jaką się zdecydowałam właśnie w tym zamówieniu, to są kozaki również z Gino Rossi i jest to model krótki, przed kolano, na takim niziutkim obcasie, na takiej kaczuszkowej, jak widzicie, szpilce. I one są tutaj już w szpic, nie tak jak pozostałe dwie pary okrągłe. Również mam ten sam rozmiar 39 i w regularnej cenie kosztowały 549 zł, ale tak jak mówię, ja miałam zniżkę. I pierwsze, co muszę Wam powiedzieć, to że to jest z dzisiejszego przeglądu zdecydowanie mój ulubieniec. Bardzo mi się podobają, pięknie leżą. Uważam, że do tej stylizacji też wyglądają najlepiej z tych wszystkich trzech modeli, które właśnie do tej pory tutaj przymierzyłam. Na stopie też bardzo mi się podoba, jak one leżą, ponieważ właśnie tak jak powiedziałam, mam wąską stopę, a one idealnie mi tutaj przylegają właśnie wszędzie w śródstopiu, w podbiciu i naprawdę czuję się w nich bardzo, bardzo wygodnie. Ten niziutki obcas też jest w moim odczuciu świetny. Ja coś takiego właśnie bardzo lubię. I jest to znowu model, który w łydce, w ogóle w cholewce jest szerszy, natomiast tutaj to jest efekt jak najbardziej zamierzony. Wygląda to w moim odczuciu naprawdę dobrze. Tak samo podobały mi się właśnie kozaki Marco Shoes i Racka, które mierzyłam też w jednym z filmów. Jeżeli jesteście osobami, które mają szerszą łydkę, To polecam sobie właśnie tam na te kozaki zerknąć, bo są to buty, które są właśnie stworzone specjalnie z myślą o osobach z łydką, nawet o obwodzie 50 cm. Także taka mała tutaj dygresja. One tutaj, jak patrzę na nie z góry, to mają naprawdę bardzo ostry, pięknie wyprofilowany czubek i w ogóle w lustrze właśnie, lustro duże, to jest mój nowy nabytek, dzięki któremu dobrze się tutaj właśnie widzę w stylizacjach, które Wam pokazuję i jakby na bieżąco mam tutaj ogląd na to, co do Was mówię. Naprawdę w tym lustrze pięknie się one prezentują, niesamowicie mi się podobają i tak jak mówię, jeżeli chodzi o charakter tej stylizacji i w ogóle tak jak czuję mojego stylu, to jednak to jest opcja, która gdzieś tam najbardziej do mnie przemawia. Niesamowicie mi się one podobają, są przepiękne. A teraz przejdźmy sobie do mierzenia wszystkich tych modeli do różnych stylizacji. Właśnie żebyście też zobaczyły, jak te kozaki wyglądają na przykład do spodni, bo sama też jestem tego bardzo ciekawa, bo wiadomo, że nie chodzimy cały czas w spódnicach. A więc widzieliście teraz, jak prezentują się te poszczególne modele kozaków w zestawie ze spodniami i z trzema okryciami wierzchnimi, z długim beżowym płaszczem, z czarnym płaszczem długości do kolana i z kurtką puchową. I powiem Wam tak, że tak jak widzieliście, moim zdaniem te oficerki wyglądały dobrze do wszystkich trzech okryć wierzchnich, więc jest to but, który będzie w moim odczuciu z tych wszystkich trzech najbardziej uniwersalny, ale też, tak jak powiedziałam, najbardziej casualowy, bo kiedy zależy nam na kozakach właśnie stricte do sukienek, do spódnic, które będą pasować nam do eleganckiego stylu, to raczej nie skłaniałabym się ku temu fasonowi. Ewentualnie może jakiś model, który ma bardziej dopasowaną cholewkę, na przykład taki Z taką gumą tutaj od wewnętrznej strony lub po prostu jakiś, który gdzieś tam nam do łydki przylega. Wtedy ten wydźwięk będzie bardziej elegancki niż wtedy, gdy mamy tą cholewkę taką stricte szeroką. Natomiast one w moim odczuciu jako jedyne pasowały tutaj do tej kurtki puchowej. Natomiast dwie pozostałe pary to już jest jednak styl bardziej elegancki i ja bym ich osobiście do kurtki puchowej, szczególnie do tej, którą mam, nie nosiłabym ich, bo w moim odczuciu nie wygląda to jednak najlepiej. Jeżeli chodzi o ten długi beżowy płaszcz, to do niego uważam, że pasowały wszystkie trzy modele kozaków, bo idealnie tutaj ta cholewka się pod nim chowała. Te oficerki też naprawdę świetnie pod nim wyglądały. Mimo tego, że tak jak wiecie, delikatnie przeszkadza mi to, że są one trochę w łydce na mnie za szerokie, to przy tym płaszczu długim uważam, że wyglądało to świetnie. Naprawdę bardzo fajna, klasyczna stylizacja. Taki płaszcz jest akurat na tyle uniwersalny, że do niego założymy wszystkie modele kozaków, bez względu na długość, na szerokość i na fason, bo on właśnie bardzo fajnie gdzieś tam zakrywa ich górną część. To samo właśnie jest przy sukienkach i spódnicach midi, do nich też większość właśnie takich kozaków pasuje. Koniecznie mi dajcie znać, czy mój filmik dzisiaj Wam się przydał, czy mój poradnik Wam pomógł. Dajcie mi też znać, który model kozaków najbardziej przypadł Wam do gustu, jakie macie wrażenia właśnie po tym moim przeglądzie, który ewentualnie do Was by najbardziej pasował, ewentualnie właśnie która stylizacja z tymi okryciami wierzchnimi najbardziej Wam się podobała. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i poświęcony czas. Napiszcie w komentarzach, jakie przeglądy chcielibyście jeszcze u mnie w tym zimowym sezonie zobaczyć. Może coś jeszcze uda mi się dla Was zrealizować. Zapraszam Was też bardzo serdecznie na mojego Instagrama, bo tam takie właśnie przeglądy czy różne nowinki, smaczki znajdziecie szybciej niż tutaj na YouTubie, więc zachęcam też do obserwowania. Na ten moment pozostało mi się już tylko z Wami pożegnać. Zachęcam też na koniec do subskrypcji kanału, a my widzimy się bardzo niedługo już w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa pa!
Hopsaj. Taki piękny but, taki piękny but, taki piękny but.